Przegląd ciężaróweczki zrobiony, wszystko elegancko śmiga.
A tulejki wymienione?
Wymienione.
A łączniczki wymienione?
No pewnie.
A tulejki łączniczków?
Dwa razy.
No to jadę.
Także śmiało, Stasiu, możesz jechać.
A słyszałeś taką anegdotkę, co kiedyś Zbychu mówił, co przychodzi baba do lekarza z ptakami w nosie, on się jej pyta, co pani jest, a ono mówi, mam gilę?
Nie.
No to słuchaj, przychodzi, proszę ja ciebie, taka kobitka, ja wiem, koło 50.
Daj ty mi, Stasiu, święty spokój.
Czyli słyszałeś?
Coś słyszałem, tak.
Halo, halo, mobilki, tu Stanisław. Ja tu się właśnie włączam do ruchu. Halo, halo. Halo. Halo, halo, mobilki, tu Stanisław. Ja tu się właśnie włączam do ruchu, także gdyby ktoś coś potrzebował, to już jestem na radio.
Cześć, cześć, Stasiu. Przyczepności i szerokości dla ciebie. Bajo.
Bajo.
Dobry, weźmie pan na Jarocin?
Nie ma problemu, pani wsiada. Stanisław.
Radek.
Radek. Radek powstał przez przypadek. No ładnie, ładnie. I nam się, widzisz, Radziu, tematy do rozmów skończyły. No ale jedziemy, o. A ty, Radziu, to chyba musisz być skinheadem, co? Takie długie włosy masz.
Panie Stanisławie, ja jestem hipisem.
Wy się żeńcie z kim chcecie, tylko dzieci nie adoptujcie.
Mobile, mobile, jak tam ścieżka na Jarocin?
I kolego, na Jarocin masz taką sytuację, że ja to ci nie pomogę, bo w tą samą stronę jadę.
A dzięki, to mi pomogłeś.
Bajo.
Bajo, bajo.
No my jedziemy, o. Radziu, wszystkie pedały długie włosy mają?
Panie Stanisławie, tu nie o to chodzi. Tu chodzi o podejście do życia, takie pokojowe, na luzie. Dzieci kwiaty.
Chyba chwasty.
Mobile, mobile, jak tam dróżka odbytowa?
Kolego, tam się coś zakorkowało.
Tak coś czułem.
Bo tam, rozumiesz, teraz jest szczyt. A my jedziemy.
Cześć, Stasiu, na Jarocin lecisz?
Cześć, Waldek, no.
Ty, a co ty tam za lalkę wieziesz?
No wiesz, długo w trasie, ale jeszcze urabiam.
Dobra, rozumiem. Trzymaj się i powodzonka.
Bajo. No my jedziemy.
A to ciastko.
To mówisz, Radziu, na Jarocin jedziesz.
No właśnie jadę, na festiwal.
A propos właśnie Jarocina, to ja kiedyś w Jarocinie miałem kolegę z Poznania kiedyś właśnie.
A ja nie wiedziałam, kogo jest to. Tak, bo to... Ej, to było na scenie?
No nie ukrywam, że z chęcią bym się dowiedział, co to ma wspólnego z Jarocinem.
Nie, to
No on kiedyś w Jarocinie mandat dostał. Psa potrącił.
ona dostała od Mikołaja.
A jakiego?
Tak, od Mikołaja. Ja mam tam na scenie i sobie zabrałam.
Komendanta.
Wika, cicho.
A aspirant.
A wiesz, kto to jest i tam gra?
Amstaff.
Mój tata. <laughs>
A propos właśnie psów, to ja jestem największym fanem Violetty Villas. Patrz.
Przyjdzie czas na spacery w letnią noc.
Jedziesz, Radziu. Co jest, stój.
Dzięki, kolego, za margines.
Nie ma problemu, kolego. W końcu to ja, Stanisław, człowiek marginesu.
Ej, mam tu kokardkę.
Mobile, mobile, sprawdzam radyjko, jak mnie słychać?
Mam kokardkę tutaj.
Idzie petarda. Kolego, głośno i wyraźnie, jak Radio Maryja.
Ja mam tak jak Ola.
<laughs> Nie słyszałem jeszcze tego. A kolego, słyszałeś ten żart o pozytywnym pesymiście?
Nie.
No to mówię.
No.
Słuchaj, idzie sobie pozytywny pesymista lasem i nagle napotyka... I tu właśnie pamiętam kogo, ale żart naprawdę był śmieszny. Mobile, mobile, a słyszeliście to? Z jakiego kraju jest gościu, który wchodzi do restauracji i zjada kartę dań?
Nie wiem.
Z Jemenu.
A no faktycznie słyszałem, że tam głodują troszkę.
A?
I widzisz, Radziu, czasami takie barany na tym CV jeżdżą.
No właśnie widzę.
No wiesz, trzeba uważać.
Ja mam serduszko.
Zatrzymają ci tira, zaciągną do lasu w jagody i zgwałcą.
Ej, zobacz, ja mam serduszka.
Ta jasne, całego tira zgwałcą.
No wiesz, jak wieziesz trzodę. No my jedziemy. Patrz, samolot leci.
No.
A nie, to szyba.
Trzymaj, muszę iść do toalety.
Już nie leci. O, i widzisz, Radziu, mamy Jarocin.
To pan podjedzie do apteki, to se kupię nerwoson w czopkach.
A nie musisz, tu masz w schowku, to sobie weź. Ale w ogóle nie działa.
Bo może trzeba najpierw z opakowania wyjąć.
Pewnie ulotkę wyrzucił. No to jedziemy. O, i wyrzucę cię tu na stacji, to sobie od razu pauzę zrobię. O, Halo, halo, mobilki, tu Stanisław. Ja tu sobie właśnie zrobiłem przerwę w Jarocinie na stacji, także gdyby ktoś coś potrzebował, to mnie nie ma na radio.
Stasiu, Stasiu, poczekaj. To prawda, że tam w Nowym Mieście na moście jakiś koreczek jest?
No faktycznie, kolego, tam w Nowym Mieście na moście będziesz miał zatwardzenie. Chwilę pocierpisz, a później już leci na bieżąco. Bajo!